Era. R A. Jak era! Era. Odcinek drugi. Króliczki. Nasze króliczki. Przedstawiam. Króliczki! I ja, czyli ja tu już to jestem. piętnaście minut trwa odcinek, wiecie to. Mamy taki zbiór, że dzisiaj odcinek będzie z samymi króliczkami. Tak? Tak, odcinek z samymi króliczkami. Tak, przyjmuję. Hej! Już mam złamaną nogę, nie, wys- wystar- nie wystarczy ci to. Wystarczy, wystarczy. Powiedziałam, że odcinek drugi? Aha, okej. Więc wszystkie króliczki, teraz jesteście najważniejsi, musicie zgrywać wielką rolę, czyli główną rolę. Jestem główna w tym ferze, oczywiście. Czyli musicie mnie słuchać. Dobra. Czyli słucha... Powiecie, co lubicie. Dobra. Ja lubię biegać, lubię marchewki jak wszystkie króliczki i lubię spędzać czas z krówką Franeczkiem, która jest tam daleko, tam daleko, daleko na polu u farmera. Korzystam z Ukrainy i mówię, wdojcie krówę. <laughs> To było fajne się bawić. <laughs> No i to wszystko. Ptum. Ten odcinek może trwać mniej oczywiście. Ptum. Ja lubię kolor szary, lubię takie wesołe chwile i lubię przychodzić ym, i lubię święta, bardzo lubię święta. Nie dlatego, że dostajemy prezenty, ale że wszyscy dają sobie kartki, że wszyscy są dla siebie mili. Mój ulubiony kolor to szary, bo jestem taka brana. Mua. A ja lubię kolory tęczy. Ym, lubię Erę, jak wszyscy. Jestem dowódcą Ery i bardzo was lubię. Czy wszystkie króliczki są tutaj zebrane? No może nie. Ja jestem jeszcze króliczkiem, ale mam takie uszy, nie wiem kim jestem, w sumie Pokemonem, ale też ja mogę powiedzieć. Chyba. Mogę? No możesz. Ja lubię kolor żółty, lubię stroić miny.
I, i lubię się na coś patrzeć. Bardzo lubię też Pikachu, którego tutaj nie ma. Może w jakimś odcinku przyjdzie do nas. Może w trzecim, w czwartym, w dziesiątym. O, <gasps> w dziesiątym! Ciekawe, czy będzie dziesięć odcinków. No właśnie, tego jestem ciekawa. A ja nazywam się Żółta. Papu! Dobra, to co wszyscy robimy, rob, robimy? Bo tak ogólnie to dzisiaj przecież Dzień Królika. No tak, zapomnieliśmy. Ale przecież jeszcze dwa króliki są u nas. Nocusia i Wiosi. Jeszcze wy powiedzcie. Najpierw Wiosi, najpierw ja. No dobra, ja. No dobra, ty. No dobra, ty. Mój ulubiony kolor to różowy. Lubię wiosnę bardzo. Lubię kolor różowy jasny, ciemny, i, ale fioletowego już nie. I lubię biegać i zrywać kwiatki. <laughs> Ja lubię nocne chwile. Interesuje mnie kolor granatowy i lubię gwiazdy. I, tr- i nie lubię różowego, ale mogę się jeszcze w niego patrzeć. I, I lubię, bardzo lubię robić nocne spacery. Bardzo. O takie nocne spacery, kiedy jest. Ale nie jak tak teraz jest, tylko jak jest bardziej ciemno. Wtedy jest bardzo fajnie. Może, może wy też lubicie? Jak odpowiecie? Super, to i tak fajna odpowiedź. Każdy lubi co innego. No dobra, to ten odcinek przecież nie może trwać tylko czterech minut. No w sumie to tak. No to co robimy? Króliczkowe party. A co innego? Tańczymy ta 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 różo, nie różowy. Ja lubię różowy. Żółty! Szary! Granatowy! Tęczowy! Brązowy! Wszyscy lubimy inny kolor! No, nadal coś robimy. Nie wiem, czy to ma to trwać. <gasps> Kto jest jeszcze naszym króliczkiem? Ja, różowe party, różowe party, kolorowe party. Teraz ty mów. Teraz ty mów. No wiem. Ja mm, bardzo lubię króliczki. Ciągle się na nie patrzę. I mam taką czapkę. Nie jestem króliczkiem, ale no wyglądam jak króliczek, bo mam taką czapkę. Yy, Lubię mieć kieszenie i bardzo lubię kolor fioletowy, bo ja lubię takie ciemniejsze. Lubiłabym różowy inaczej, ale tak to lubię kolor fioletowy i, bi- i biały. Bardzo lubię fioletowy i biały. Moim zdaniem to najładniejsze kolory na świecie. Fioletowy i biały. A wy możecie powiedzieć, jaki kolor najbardziej lubicie. Jaki kolor najbardziej lubicie? Mówcie to teraz. A teraz twój brat, jeśli go masz. A teraz twoja mama, jeśli masz. A teraz twój tata, jeśli masz. To super kolory, jeśli oczywiście powiedzieliście. A teraz możecie mi powiedzieć, jak się nazywacie? Ty się nazywasz? A kolejny ktoś, jeśli go masz? A kolejny ktoś, jeśli go masz? A kolejny ktoś, jeśli go masz? Oczywiście mamy i taty nie musi być, tylko może być dziecko oczywiście. Ale jeśli za dużo macie dzieci, to jeszcze trochę wam dam. No kolory teraz mówcie i imiona. Już? Dobra. To już wiem, jakie macie, chyba mnie lubicie. Ym, bardzo mnie lubicie. A czy podoba wam się Era? Bo mi się strasznie podoba, wszystkim się podoba. Ale mi chyba najbardziej. Nie, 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 nie. No może nie, tylko mi najbardziej. <laughs> Mam ładne włosy? Dzięki. Dobra, kolor szary rządzi. Może rządzić u ciebie. Ale i tak mój ulubiony kolor to fioletowy i biały. Ale i tak bardziej lubię biały. <laughs> Biały, biały! O, o, kocham biały. O. O. Ja się zakocham w piesku, bo on jest cały biały! Czyli we mnie, ja jestem Mela, czyli Amelka. Jestem biała i mam piękne oczy. Zobaczcie, jakie mam piękne oczy. A drugie? Dzięki! A ja też was lubię. Jeśli oczywiście mówicie to wszystko, co wam każemy, bo lubię, jak mówicie, jak, no, ja wam, jak wam coś każemy, bo zawsze to ma, słyszę moimi długimi uszami, jestem biglem ee, i bardzo lubię wąchać. Ale ty nie jesteś króliczkiem. No, no przepraszam, ale chciałam tylko powiedzieć trochę o sobie. <laughs> Przepraszam. Ej, króliczki, bo chyba musimy ją przeprosić. No, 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 tak, musimy ją przeprosić.
No, musimy ją przeprosić. Nie, nie powiedziałam przepraszam. Przepraszamy cię. Nie chcieliśmy ci przykrości sprawić. Nie wiem, czy wszyscy powiedzieliśmy. Nie wiem, czy wszyscy króliczki powiedzieli no, ale nieważne. Przepraszam. Chyba wybaczacie mi. Wybaczamy ci. Przepraszam. Nie musisz być smutna. Nic nie zrobiłaś. Możesz z nami. Dobra, no, no, naprawdę, a, ale ja, ja nie chcę. A, nie chcę. Nie chcę. Nie chcę. Nie, naprawdę nie chcę, bo nie chcę. To jest króliczka. Minuta mi została. Ech, dobra. A możemy dzień sprawić u ciebie? W dzień królika? Oczywiście. Zapraszam. Dzień króliczka.
dziesięć minut później. Jingle bell, jingle bell.
Zaśpiewamy wam teraz piosenkę. Dzień króliczka to trochę psiska, ale teraz kochamy was. Każdy was kocha. Elowina, może nie wiecie, co to jest, ale króliczki najlepsze są. Może nie, może najlepsze są albo nie. Powiedzcie teraz mi to. Mm-hmm. Okej. Mm-hmm. Mm-hmm. jedenaście minut, za chwilę będzie tak, więc pa, la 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 la. Witamy was już dziś, możemy pożegnać was, ale nie jesteście łakomczuchy. Każdy może być łakomczuchem albo gadułą. Każdy może być inny. Nasze króliczki. Odcinek tak służy, odcinek tak się nazywa. Oglądajcie Erę, bo króliczki to piosenka na Dzień Królika. Naprawdę kochamy wszystkich się. Wszystkich kochamy. Nawet was kochamy. Wszędzie możecie ten dźwięk usłyszeć. Od maskotki. Od maskotki kochamy was. La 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 la. La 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 la. Wszyscy lubimy się, więc możecie nas kochać. Tak, to tak, to tak, to tak. Ne, ale króliczków czas.